Team Kosakowski!
Chciałeś proch, to masz proch.
O, tutaj grubo się zaczęło. Od razu poszedł liść.
Co?
Poczułem.
Chodź, wariacie, słyszysz? Jasiu, to chodź sobie od razu wyjaśnimy, wiesz. Bez kitu. Twoją karierę przysypie piach zapomnienia, żebyś sobie kurwa zapamiętał to. A za ten brokat, wariacie, to jak cię trafię w tej klatce, to bez kitu cię rozerwę.
To jest anielski pył, który zmieni z ciebie lewaka, że będziesz jeszcze srał tęczą.
Gdyby nie ci ochroniarze, to byś już kwiczał i przepraszał. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Ja jestem Ziemowit Piast Kosakowski i będę twoim pogromcą, rozumiesz to?
Nie, przekonaj mnie, przekonaj mnie.
No to chodź, kurwa.
Dobra, dawajcie, siadamy.